Witam wszystkich bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Witajcie, moi drodzy, ja jestem Kocur, a to jest 5 maja, czyli 5.5, niedziela i sklep Fortnite. Ale zanim zajmiemy się sklepem Fortnite, mam dla was taki krótki, dwuminutowy skrót tego, co wydarzyło się na evencie. Dorzucam go tutaj dlatego, że większość z was, przynajmniej część z was, wiem, że nie miała możliwości tego zobaczyć na własne oczy, bo niestety impreza się Epicowi nie do końca udała i na bardzo wielu serwerach ta animacja się nie uruchomiła. Także lecimy, moi drodzy. Na początek mamy otwierający się skarbiec. Jak widzicie, ta cała konstrukcja zaczęła się obracać i wpuściła graczy do środka. W momencie, jak gracze byli już w środku, musieli zniszczyć jeden z 6 kryształów, żeby zadecydować, którą z broni chcą z tego skarbca uwolnić. No i tutaj, jak się sami przekonacie, czy już widzicie na ekranie, gracze wybrali Tommy Guna i tak się zdarzyło to na wszystkich serwerach, także myślę, że znaczy dlatego też teraz ta broń jest z powrotem w grze. I zaraz będziecie mogli się zapoznać z niszczycielską siłą wulkanu i te gitarki. I wracamy do sklepu, moi drodzy. Sklep nie jest niczym mocno zaskakującym, poza dwoma rzeczami. Tak naprawdę to jedną. Mamy nadal do kupienia w sklepie Luminosa. Zestaw między gwiazdami, dodany do sklepu wczoraj. Jak i tutaj mamy na plecach jego taki bardzo dziwny plecak.
I w zestawie mamy zbierak, gwiezdny topór. Zestaw nazywa się Między Gwiazdami, jak już wspominałem. Jak również mamy w sklepie Miraż. Też dodaną wczoraj. Bardzo ładny plecak w formie takiego motyla. Delikatna, bardzo ładna, bardzo fajnie zrobiona animacja. Jak i grafika, tak i animacja. I w zestawie z Miraż mamy potrzaskaną taflę, czyli animowany skin do broni. Malowanie, innymi słowy. Mamy również cały zestaw Star-Lorda, czyli Star-Lorda z plecakiem. Mamy pojedynek taneczny. Mamy Milano, lotnie. Mamy topór strażnika. Wszystko to jest zestaw Strażnicy Galaktyki. No i zestaw Avengersi, przepraszam. Tu jest jeszcze wdowa w dwóch wersjach, blondynka i ruda, z plecakiem i z ukąszeniem wdowy, czyli jej elektryczną pałką i kopnięciem piruetem wdowy. I to by było tyle. Teraz z ciekawostek nowości jest nowa muzyka, którą słyszycie w tle cały czas. Całkiem fajna, taka rytmiczna, lekko rockowa muzyczka. Niektórym się będzie podobała. Zwłaszcza mnie się podobają te gitary teraz. Mamy siewcę. Jeżeli ktoś potrzebuje wyjść na pole i zaorać. Z kaczuszką na głowie. 800 fałdolców. Archetyp z paradygmatem. Tutaj ewidentnie widać było, że szukali bardzo skomplikowanych słów, żeby nazwać te skórki. To nie mają nic zielonego wspólnego z nazwami tych skinów. Stopnie karnetu. Dyndalski, jedna z weselszych, śmieszniejszych emotek. <laughs> Ja na wesoło. I świecące patyczki. Zapraszam. Bardzo fajnie emotka wyglądająca w ciemnościach, na ciemniejszych obszarach mapy. Ja lubię takie rzeczy. Według mnie warta swojej ceny. Muszę sobie kiedyś taką sprawić.
I to by było wszystko na dzisiaj w sklepie na 5 maja 2019 roku, niedzielę. Ja jestem Kocur, zapraszam wszystkich na 14 na mecze customowe z nagrodami, jak to w weekendy. Także do zobaczenia, trzymajcie się, miłego dnia wam życzę. Hej, hej.